Cześć, mam na imię Mikołaj, witajcie w WARBAND TV, a dzisiaj odpalamy nowy cykl, a mianowicie subiektywne top 10 gier bitewnych. A zaczniemy od gier morskich. Serdecznie zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do topki, chciałbym powiedzieć, na czym się skupialiśmy, wybierając to nasze subiektywne top 10. Przede wszystkim braliśmy pod uwagę rok wydania oraz dostępność tego tytułu. Starsze tytuły, mające nieco starsze też mechaniki, inaczej zostały oczywiście ocenione niż tytuły nowe, które zostały wydane w ostatnich latach, a dostępność to jest, czy w ogóle można je dzisiaj zakupić na rynku polskim, tudzież w ogóle w Europie. Poziom skomplikowania, czas gry, czyli ile w ogóle nam gra będzie zabierała czasu, jak trudno, łatwo jest wejść w dany system, fun samej gry, jakość komponentów oraz oczywiście ocena stron trzecich. Patrzyliśmy sobie na recenzje, patrzyliśmy na oceny w różnych serwisach i ostatecznie nasza warbandowa subiektywna ocena, jeżeli mieliśmy bezpośredni kontakt z danym systemem. A więc zaczynając, pozycja numer 10, Fighting Sail Fleet Actions 1775-1815, wydany w 2015 roku przez Osprey Publishing. Jak sama nazwa wskazuje, system dotyczy przede wszystkim lat od amerykańskiej wojny o niepodległość do końca wojen napoleońskich. I na tym się skupia. Zasady zostały napisane dla skali 1 do 1200, ale bez problemu można je skalować nawet na mniejsze skale. Sama gra skupia się przede wszystkim na jednostkach szóstej rangi i większych. Ruch oraz wszystkie obroty wykorzystują tutaj odpowiednie templatki, a w samej grze wykorzystuje się K6 do rozgrywania samej gry. Celem gry jest zbrejkowanie floty przeciwnika, a robimy to obniżając morale. Obniżamy morale poprzez zadawanie obrażeń, poprzez kolizję, poprzez zatapianie, tudzież poprzez wykonywanie akcji abordażowych i przejmowanie okrętów. Dostępnych jest 8 flot, a w samym podręczniku znajduje się 6 scenariuszy. Jest to prosty system, jak większość systemów niebieskich książeczek Ospreya. Nie są to grube systemy. Z pewnością jest to system dla osób, które już może mają okręty, już może mają jakieś figurki i chciałyby po prostu zagrać w coś prostszego, szybszego i jest to na pewno ciekawa pozycja, na którą warto zwrócić uwagę.
Pozycja dziewiąta. Blood and Plunder z 2016 roku, wydany przez Firelock Games. Blood and Plunder wyróżnia się spośród wszystkich gier w naszym zestawieniu przede wszystkim skalą. Skala to jest 28 mm. Tak, nie pomyliliśmy się. 28 mm są wszystkie jednostki żeglarzy, co znaczy, że okręty są olbrzymie. Naprawdę fantastycznie wykonane okręty, które robią wrażenie. Nie da się tego ukryć, że jak widzimy je na stole, to po prostu szczęka opada. Z drugiej strony bardzo ciekawy system zarządzania jednostkami, pływania. Sam fakt, że gramy na stole 6x4, który nie jest wcale duży, tak dużymi jednostkami, ale poprzez ciekawą mechanikę możemy przesuwać, jakby scrollować stół, czyli w momencie, kiedy jednostka wypływa, przesuwamy wszystkie jednostki na stole i możemy dalej kontynuować nasze manewry. Oczywiście abordaże, możliwość wykonywania również misji na lądzie, z pewnością bardzo ciekawy tytuł, problematyczny jednak pod względem zarówno dostępności w Europie, nie jest ona najłatwiejsza, oraz cen, gdyż ceny tych dużych okrętów są już dość wysokie. Natomiast dla osób, które lubią szczegóły, lubią bitwy okręt na okręt, z pewnością bardzo ciekawy tytuł, na który warto zwrócić uwagę. Pozycja ósma to General Quarters, wydanie trzecie, które wydane zostało w 2006 roku przez Old Dominion Gameworks. W 2006 roku, kiedy ten tytuł się pojawił, było to 30-lecie tego tytułu. Tak naprawdę jest to gra, która istnieje na rynku od bardzo dawna. Skupia się przede wszystkim na konfliktach od 1930 roku do 1950 roku. Mówimy tutaj o ponad 590 różnych okrętach, ponad 90 jednostek awiacyjnych, możliwość rozgrywania bardzo szczegółowych bitew, zarówno właśnie morskich, podwodnych, jak i tutaj powietrznych. Realistyczny system prowadzenia torped. Bierze pod uwagę system, pogodę, logistykę, miny morskie, abordaże, bombardment wybrzeża. Dużo, dużo szczegółów. System przeznaczony dla skal o różnej wielkości, więc jeżeli posiadacie jednostki w tych skalach, to być może warto się zainteresować. System specyficzny właśnie ze względu na swój wiek i tę ewolucję, jaką przeszedł, ale też potencjalnie jeden z bardziej symulujących niż czysto takich skupionych na samej grze gier. Serdecznie polecam system General Quarters, trzecie wydanie.
Na pozycji siódmej Sails of Glory, wydany w 2013 roku przez Ares Games. Ares Games swego czasu wydało niezwykle popularny system Wings of Glory i wykorzystując pewne zasady z tego systemu stworzyli właśnie system Sails of Glory, który skupia się na bardzo szerokim okresie, bo od 1650 do 1815 roku. Mamy zarówno dedykowane figurki do tego systemu, one są w skali 1 do 1000 i rozgrywamy bardzo podobnie jak Wings of Glory. Mamy odpowiednie karty, które zagrywamy, tak żeby przeciwnik je widział, jednocześnie odsłaniamy je i wówczas możemy wykonywać manewry, które mamy na tych kartach, a następnie dochodzi do ostrzału. System prosty, system dostępny, system, który swego czasu rzeczywiście był popularny, ponieważ nie było żadnych alternatyw, tak? I myślę, że też również warto się przyjrzeć właśnie przez jego prostotę i przyjemność samej rozgrywki. Pozycja szósta to Victory at Sea z 2020 roku, wydana przez Warlord Games. Victory at Sea miał swoją premierę tak naprawdę w 2006 roku, kiedy została ta gra wydana przez Mongoose Publishing. Natomiast system nie był wówczas popularny, został wykupiony przez Warlorda, został dopracowany i wydany w 2020 roku razem z pięknym starterem. Tak jak zwykle Warlord tak wypuszcza system, jest on ze starterem, który zwykle jest w dobrej cenie, ma odpowiednią ilość jednostek, aby rozpocząć rozgrywkę i zrozumieć, na czym polega. To już jest kolejny system morski Warlorda. Warlord od 2018 roku co roku wydawał jeden system. W 2018, 2019 i 2020. Ten dotyczy stricte II wojny światowej. Starter akurat jest przeznaczony do grania na teatrze pacyficznym, czyli w tym momencie mamy do dyspozycji Amerykanów i mamy do dyspozycji tutaj imperialną Japonię. Ciekawy system w fajnej skali. Jeżeli jesteście zainteresowani tym okresem, to jest szeroka gama produktów, które już wyszły do tego systemu i z tego co wiemy po rozmowie z Warlord Games, w przyszłym roku kolejne jednostki do tego systemu będą wypuszczane. Pozycja piąta to Dystopian Wars, wydana w 2021 roku, w tym roku przez Warcradle Studio. Dystopian Wars miały swoją premierę w 2010 roku, tak naprawdę wydał to Spartan Games. Spartan Games niestety już nie istnieje, a część tytułów zostało właśnie wykupionych przez Warcradle. Warcradle zaczął w tym roku wydawać, system jest nieco zmieniony, natomiast jest niezwykle ciekawy ze swoją mechaniką wybuchających szóstek. Jeżeli Was ten system zainteresował, to serdecznie też zapraszamy na nasz kanał, gdzie jest intro tego systemu. System skupia się na walkach okrętami w okresie XIX wieku, ale ten wiek został zniekształcony poprzez technologię, która została odkryta na Antarktydzie. W każdym bądź razie mamy tutaj frakcje, które nieco odzwierciedlają frakcje XIX-wiecznego świata i one mają, każda z nich specjalizuje się w jakiś sposób. Jest to mimo wszystko gra science fiction, bo mówimy tutaj o laserach, mówimy tutaj o rakietach, mówimy tutaj o różnych jednostkach. Z drugiej strony mamy na przykład te bronie są transportowane na olbrzymich parowcach, tak? Bardzo ciekawy system, bardzo ładne figurki. Jedna z najlepszych żywic w tym momencie, jeżeli chodzi o wszystkie modele wydawane w świecie bitewniakowym. Naprawdę coś fantastycznego. Po pierwsze, te figurki są piękne. Po drugie, system jest dostępny i ma bardzo fajny starter. Po trzecie, jest on również po polsku. Także możecie sobie spokojnie zakupić starter po polsku. Karty są do wydrukowania z ich strony, również są dostępne po polsku. Także serdecznie zachęcamy do tego systemu. Miejsce czwarte to Cruel Seas, wydany w 2018 roku przez Warlord Games. Jest to już drugi tytuł na naszej liście od Warlorda i ten, który zapoczątkował gry morskie. Jeżeli chodzi o Cruel Seas, to skupia się on na operacjach drugowojennych, natomiast nie mówimy tutaj o wielkich niszczycielach. Mówimy tutaj raczej o małych. Mówimy tutaj o kutrach torpedowych, mówimy tu o małych, szybkich jednostkach patrolujących, które spotykają się, jest wymiana ognia, tudzież wykonywane są jakieś tajne operacje. Fajny system, ciekawy. Pierwszy raz została przedstawiona dość specyficzna mechanika obrotu przy pomocy templatki warlordowej. System ma oczywiście, tak jak już wcześniej wspomniałem, wszystkie systemy Warlorda starterek, który spokojnie wystarczy na wykonywanie pierwszych morskich operacji. I system, który nadal jest wspierany, były wydawane dodatki, było wydawane bardzo dużo różnych zarówno okrętów, jak i były wydawane również statki handlowe, które można było wykonywać misje z nimi, torpedować je, bronić je. Ciekawy system drugowojenny, skupiający się raczej na małych skirmiszach niż na wielkich bitwach wielkimi jednostkami.
I przechodzimy do pierwszej trójki. Na trzecim miejscu Black Seas, wydany w 2019 roku przez Warlord Games. To już trzeci tytuł Warlorda w naszym zestawieniu i drugi po Cruel Seas wydany, który z jednej strony opierał się na podobnej mechanice, ale została ona oczywiście dostosowana do rozgrywania bitew w czasach napoleońskich. Właściwie można rozgrywać od czasów amerykańskiej wojny o niepodległość do ostatnich bitew czasów napoleońskich. Jak zwykle starter bardzo fajny, polecany, ciekawie rozwiązany system żagli papierowych, ciekawie rozwiązanym olinowanie, gdyż te jednostki można fantastycznie olinować. Z tego, co widziałem zarówno wśród naszych graczy, jak i co można zobaczyć na stronach internetowych, to, co modelarze, gracze robią z tymi okrętami, jest przepiękne i naprawdę fantastyczne. Jest to skala 1 do 700 i ciekawy system, w którym wpływ wiatru decyduje o tym, które jednostki będą poruszały się na pierwsze. Także zmiana wiatru może zdecydowanie wpłynąć na naszą strategię podczas bitwy morskiej. Możemy tutaj naprawdę dużą ilość okrętów wypuścić i wygląda to pięknie i fantastycznie. System też został poprawiony w porównaniu do Cruel Seas, nie tylko dostosowany do okresu, ale również pewne zmiany zaszły, aby ułatwić, uprzyjemnić samą rozgrywkę. Pozycja druga to Kings of War Armada, wydana w 2020 roku przez Mantic Games. Co ciekawe, system ten opiera się na zasadach wcześniej wspomnianego z pozycji trzeciej Black Seas. Do tego stopnia, że mając okręty do Black Seas, jesteśmy w stanie zagrać w Kings of War Armadę. Jednak Armada skupia się przede wszystkim na świecie Kings of War i tych fantastycznych frakcjach. Możemy tutaj grać jednostkami krasnalami, możemy tutaj grać nieumarłymi, możemy tutaj grać różnymi okrętami elfickimi czy innymi, które występują, te frakcje, w właśnie świecie Kings of War'a. Wydawane są, jak to bywa w Mantiku, jest oczywiście starter, w którym mamy podstawowe okręty. Następnie floty są wydawane jako flota starterowa i flota boosterowa, w której są jednostki wspomagające te podstawowe. Bardzo ciekawy system, bardzo dobrze przyjęty i budzący wiele zainteresowania, gdyż nieco brakuje w tym momencie na rynku pozycji, które nie byłyby stricte historyczne. A ta nie jest, chociaż z drugiej strony, tak jak wspomniałem, można dołączyć tutaj i ludzką flotę zastąpić chociażby właśnie jednostkami z Black Seas. Zanim przejdziemy do pozycji pierwszej, chciałbym wspomnieć jeszcze o kilku pozycjach, które nie trafiły na naszą listę, ale być może warto o nich powiedzieć. Pierwszą z nich jest On the Seven Seas, wydanej w 2014 roku przez Osprey Publishing. Jest to system skupiający się na walkach pirackich. Nie był on jakoś super przyjęty, dlatego nie trafił on na naszą listę, natomiast został wydany. Jeżeli interesujecie się tym okresem, to być może warto spojrzeć. Książeczki Ospreya niebieskie nie są duże, nie są drogie, także jeżeli macie okręty i interesujecie się tym, to być może warto zainteresować się. Dreadfleet z 2011 roku, wydany przez Games Workshop. Tak, to była gra osadzona w uniwersum Warhammera, w którym toczyliśmy bitwy właśnie fantasy i system wyszedł i właściwie przeminął, można by powiedzieć. Był grany przez kilka lat, był dość dobrze oceniany, ale niestety nie przetrwał czasu i w tym momencie GW już go nie wspiera i nie wydaje. A ostatnim tytułem, o którym chcielibyśmy wspomnieć, jest tytuł z 1993 roku, a mianowicie Man o' War, również właśnie wydany przez Games Workshop. To była ich pierwsza pozycja, jeżeli chodzi o podejście fantasy. Były tutaj wszystkie frakcje związane z typowym światem Warhammer Fantasy Battles i mogliśmy toczyć różnymi okrętami też walki. Oba systemy, Dreadfleet i Man o' War, raczej już nie są dostępne. Być może Dreadfleeta Starter uda Wam się znaleźć gdzieś w jakimś sklepie, gdzieś w jakimś kąciku zakurzony będzie leżał. Natomiast Man o' War już raczej mówimy tylko i wyłącznie o używanych kopiach. A zatem przechodzimy do pozycji pierwszej i na niej znajduje się Oak and Iron, wydany w 2019 roku przez Firelock Games. Oak and Iron wykorzystuje modele w skali 1 do 600. Są to modele gotowe, złożone. Cały zestaw startowy, jak i kolejne są w ten sposób przygotowane, iż otwieramy pudełko i od razu możemy wystawić nasze okręty na specjalnych podstawkach i grać. Jeżeli szukacie czegoś, gdzie będziecie mogli składać okręty, budować je, to nie jest ten system dla Was. Tutaj są już gotowe okręty i właściwie okres, który biorą pod uwagę, to jest również dość szeroki, gdyż mówimy tutaj zarówno o okresie pirackim, później o imperialnych ekspansjach i dochodząc oczywiście do okresów napoleońskiego. System jest prosty do nauki poprzez swój rozwiązanie, iż właściwie wyciągamy modele i od razu możemy grać, powoduje też prędkość wystawiania go do stołu. Łatwo nauczyć osoby, które grają w gry planszowe również w ten system. Natomiast poziom taktyczny, jak we wszystkich zresztą grach Firelocka, jest dość wysoki, więc powoduje, że zarówno gracze początkujący odnajdą się w systemie, jak i gracze bardziej zaawansowani, którzy grają w inne systemy, również będą mieli olbrzymią przyjemność z grania w ten system. System niestety miał lekkie opóźnienia, było to związane oczywiście z COVID-em, więc nie pojawił się tak dynamicznie i jego wejście było nieco cichsze niż się spodziewaliśmy, natomiast jest on dostępny, jest grany, jest polecany i wszystkie oceny, które dotychczas, z którymi myśmy się spotkali, były niezwykle pozytywne, jeżeli chodzi o ten system. Więc jeżeli jesteście zainteresowani właśnie czymś, z czym możecie wejść, rozpocząć swoje przygody morskie, jeżeli właśnie lubicie te piękne okręty, które pływają po szerokich morzach, to to jest ciekawy system dla Was. Modele są nieco proste, natomiast widziałem je pięknie zrobione, pięknie pomalowane, także nadal ten system może wyglądać cudownie, a mechanicznie jest fantastyczny. Także serdecznie polecamy Oak and Iron na pierwszym miejscu z Firelock Games. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o top 10 gier bitewnych morskich. Jest to nasze subiektywne zestawienie na 2021 rok. Dajcie nam znać w komentarzu, czy się zgadzacie, czy nie. Czy być może jakiś system pominęliśmy, które uważacie, że powinien wystąpić w naszej top 10. Również dajcie nam znać, jeżeli chcielibyście, abyśmy przygotowali top 10 pod jakieś konkretne inne gry bitewne, systemy bitewne. Także zapraszam Was do komentowania, zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!